Co zrobić, kiedy wymieniasz się kontaktami z kobietą? Jak to zrobić, jak ja to robię, jak ja polecam to robić wszystkim moim klientom i dlaczego? Dlaczego powinieneś posłuchać gościa z bardzo dużo mówiącym tytułem Future is Now? Napis nie jest starty, już tak był, i plastrem do ułatwiania oddychania na nosie, ponieważ od 2008 roku pomagam mężczyznom w tym, żeby poprawili swoje relacje z kobietami. Różnymi. Szybkich, wolnych. Kochamy wszystkich, nie oszczędzamy nikogo. I podstawowa rzecz, jaką chcę Ci tutaj przekazać, to jest to, że najlepsze, co możesz zrobić, to zawsze dać swój numer telefonu. Bo to od razu zakłada, że Ty jesteś pewien tego, że ta relacja będzie kontynuowana. Bo jeżeli Ty będziesz się bawił w taką przepychankę, no wiesz, to facet powinien wziąć numer, to od razu ustawia cię w taką akcję typu, wiesz, zaczyna się jakieś bullshido, zaczyna się przepychanie ram. Dlatego ja wychodzę z prostego założenia. Jeżeli ona nie będzie chciała wziąć twojego numeru telefonu, to na pewno nie będzie chciała wziąć twojego pięknego przyjaciela między swoje uda. I to jest bardzo proste. I jeżeli ty działasz, jeżeli ty masz sytuacje trudne, które ja też miałem, hello, i jestem człowiekiem, to, że uczę, jak działają relacje, to nie znaczy, że nie miałem żadnych trudnych sytuacji. To, że uczę, jak grawitacja działa, to nie znaczy, że jak wyskoczę z 10. piętra, to zawisnę w powietrzu, ponieważ jestem wielkim trenerem. No, wysokim, ale niewielkim. Na pewno lżejszym. Więc na luzie, ok? Żebyś tam nie robił sobie ciśnienia pod tytułem, że ty musisz być jakiś nie wiadomo jaki, żeby mieć efekty z kobietami. Tak nie jest. Popatrz na mnie. To ciało dało tysiące orgazmów. Oczywiście żart, tak? Nie no, żart to nie, ale nie musisz być ideałem. I dlaczego jest to ważne? Bo ja zresztą zrobiłem o tym taki kurs, link do niego jest w opisie, o tym, jak zrobić restart, bo to jest tak. Jeżeli masz jakąś trudną sytuację z kobietą, to musisz zastanowić się, co jest twoim celem. Co jest twoim celem? Czy twoim celem jest to, żeby ją poderwać? Czy twoim celem... Czekaj, czekaj! Już nie odpowiadaj. Poczekaj, daj mi skończyć. Czy twoim celem jest to, żeby odzyskać swój stan emocjonalny?
I często wam się to myli. Często wam się to myli. A że ja, skąd ja to wiem? Bo spędziłem z wami tysiące godzin w terenie. Tysiące godzin w terenie. Widziałem, jak działacie, widziałem, jak podchodzicie. Rozmawiałem z wami o waszym dialogu wewnętrznym po nieudanych akcjach, bo no, jeżeli ktoś uważa, że to jest tak, że przyjdzie na szkolenie i ktoś mu pokaże, powiedz jej to, zrób to, stań tu, stań tak i wszystko nagle zacznie wchodzić, nie zawsze tak będzie. A jeżeli ktoś tak mówi, że tak będzie, to kłamie. Ten proces często wymaga więcej pracy, niż nam się wydaje, ale towarzystwo osoby doświadczonej jest w stanie sprawić, że nie będziesz robił pracy, która ci zaszkodzi. Ja to widziałem i widzę i dlatego zrobiłem właśnie kurs o tym, jak wykorzystać lukę, o której nikt nie mówi, czyli ten czas, który ty potrzebujesz między jednym podejściem a drugim. Tak jak chyba Winston Churchill mówił, że sukces to jest przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. I powiem ci, coś w tym jest. I ja widzę, że tam jest właśnie luka. Ja widzę, że tam jest właśnie luka, która determinuje to, wykorzystanie tej luki i jak będziesz działał dalej. Czy ty będziesz w stanie dojść do swoich emocji? No bo zobacz. Bo jakie są dwa procesy, tak, które zachodzą? Jeżeli masz sytuację taką, że poznajesz kobietę na ulicy albo piszecie ze sobą na żywo i tak dalej, to jest to dość proste, tak? Dostajesz na ulicy, nie, mam chłopaka, mama, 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 mama. Albo ona nie odpisuje. No nie, tutaj może być trochę trudniej, ale dlaczego? Zaraz powiem. Załóżmy, ona cię blokuje. Masz jasną sytuację. Ale w sytuacji, kiedy zaczynasz na przykład rozmawiać z nią, czy później jesteś z nią w związku i pojawia się jakaś trudna emocjonalnie sytuacja, to co ty wtedy robisz? Co robisz w sytuacjach, kiedy robi się trudno? To wszystko zależy od tego, jak ty jesteś w stanie zarządzać swoimi emocjami. Z racji tego, że jednocześnie bardzo rozwinięta empatia u mnie skutkowała tym, że nie zawsze we wszystkich sytuacjach ja byłem w stanie wyregulować swoje emocje tak szybko, jakbym chciał, to musiałem się tego nauczyć. I później musiałem nauczyć tego też moich klientów, bo widzę, jak jest to ogromnie ważne. Widzę, że nie spala cię to, że ty czegoś nie wiesz, tylko spala cię to, że pęka ci psycha w momentach pustki. Rozumiesz? To jest trochę tak, jak ma zespół, to tak jak jest zespół muzyczny, ma jakiś tam koncert.
Często jest tak, że na przykład ktoś się wykrzacza. To się zdarza, tak? Jakiś też jak tam w czasach nastoletnich bujałem się trochę z różnymi muzykami chrześcijańskiej muzyki, prorodzinnej, family friendly, to chodziłem na próby i to jest właśnie często tak, że najgorsze, co można zrobić, to jak się walniesz, to stop, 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 zaczynamy od początku. Jeżeli masz już koncert, jak się walniesz, to po prostu musisz jechać dalej, z tego co tam zauważyłem, i zrobić swoje. I tutaj właśnie jest ta potrzebna umiejętność szybkiego wracania do stanu. Bo widzisz, to nie jest tak, że ty nic nie poczujesz. Bo często facetom się wydaje, że jak będą mieli wiedzę, to sprawi, że oni będą mieli odpowiedź na każde pytanie. Nie wiem, czy ty tak masz. Odpowiedź na każde pytanie będziesz miał i wtedy pójdzie ci łatwiej, wtedy pójdzie ci prościej, wtedy nie będziesz się bał, wtedy nie będziesz się stresował, wtedy będzie można cię przytulić, pogłaskać po kapeluszu, i żeby ładna skórka była i świat będzie piękny, skończy się konflikt na świecie, przestaną dodawać syrop glukozowo-fruktozowy do jogurtów light i będzie pięknie. Ale tak nie jest. Ale tak nie jest. Bo wiedza to jest niestety, teraz to jest za mało. Teraz to jest za mało. I ja miałem okazję obserwować właśnie, jak zmieniał się mocno rynek matrymonialny od 2008, już nawet wcześniej, bo się interesowałem tym tematem. Tylko wspominam tak ten 2008 dlatego, żeby ludzie, którzy nie znają mnie, wiedzieli o tym, że ja się zajmuję tym dosyć długo i dzielę się tym. I zawsze mnie interesowało, żeby dojść do prawdy. I zawsze mnie interesowało to, żeby stać się tym atrakcyjnym mężczyzną i być tym atrakcyjnym mężczyzną i nauczyć tego innych. Oczywiście to nie znaczy, że będziesz podobał się każdej kobiecie. Nie ma takiej opcji. Ale kluczowe jest to, żebyś ty był w stanie dojść z własnymi emocjami do ładu. Nie je wypierał, tylko żebyś był w stanie dojść z nimi, rozumiesz? Żebyś był w stanie je użyć, wykorzystać, spojrzeć na tą sytuację z boku i użyć tej porażki do tego, czy nawet nie porażki, no odrzucenia, nie odrzucenia, do tego, żeby pójść dalej. Bo jeżeli ty na przykład emocjonalnie gdzieś tam nie ogarniesz kuwety, ja nie chcę tu ci dawać jakiegoś takiego podejścia na zasadzie takiej bądź twardy, musisz przebiec w deszczu 100 kilometrów z kijem w dół.
Przez szkło! Rozpalone szkło! I wtedy zobaczysz, że jesteś twardy. No nie, bo ja wiem, że to nie jest rozwiązanie, stary. To nie jest rozwiązanie. Sukcesem jest tutaj to, żeby wejść w pozytywny stan. Bo na co kobiety lecą? Na co? Na faceta, przy którym będą się mogły dobrze czuć. Zresztą kobiet nie interesuje to, jak facet cierpi. I to czekaj, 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 czekaj. To nie jest tak, że ja ci to mówię, że po to, żeby stwierdzić, że o to bezduszne harpie, tylko czekają, aż cała krew z ciebie wypłynie i wtedy pieprzyć cię i tobie choćby potop. Nie. One chcą, żebyś ty czuł się dobrze sam ze sobą. One chcą, żebyś ty czuł się fajnie. One chcą, żebyś ty był zadowolony z życia. Kobiety generalnie chcą dobrych rzeczy. Rozumiesz? One generalnie chcą dobrych rzeczy. I one nie chcą, żebyś ty walczył sam ze sobą i walczył ze światem, walczył ze swoim istnieniem. Tego nie chcą. I jeżeli ty nie odpowiesz sobie na pytanie, tak, tak, wracamy klamrą, no to wiem, naokoło film, ale trudno. Jeżeli ty nie odpowiesz sobie na pytanie, czy ty, jak poznajesz kobietę, to i coś idzie nie tak, to czy ty jesteś w stanie zachować zimną krew? Nie mówię tu o tym, wiesz, że musisz udawać, że nic mnie nie boli, a krew z dupy leci, tylko mówię o po prostu spokoju, radości, entuzjazmie. Czy jednak coś tam cię trzęsie? Oczywiście to wymaga praktyki. I jeżeli ty będziesz chciał odzyskać kontrolę nad sytuacją i jak najszybciej znaleźć coś, żeby jak najszybciej coś odpisać, jak najszybciej zareagować, jak najszybciej coś zrobić, to spieprzysz sobie temat. Bo faceci często mają, to co widzę, taką tendencję do tego, żeby ratować tematy, których ratować się nie powinno. Tak jak widziałem kiedyś u jednego mojego znajomego, gdzie jego współlokator miał... <laughs> To było niesamowite, bardzo mnie to zaskoczyło, było to bardzo miłe, że tam był cytat mojej wypowiedzi. Oczywiście była to parafraza cytatu ze świętego Franciszka, że Boże, daj mi siłę, aby poderwać te kobiety, które poderwać mogę.
Nie wiem, czy odwagę, coś takiego. Pokorę, abym zaakceptował to, że są kobiety, których poderwać nie mogę, i mądrość, abym umiał oddzielić jedne od drugich. I tutaj, jeżeli ty nie nauczysz się wracać do pozytywnego stanu mentalnego, to jest w ogóle bardzo cenna umiejętność, która jest niezależna od tego, ile masz wiedzy. Jeżeli tego nie nauczysz się tego robić, to będziesz robił głupie ruchy. Po co? Na co? Ja całkowicie rozumiem to, że wiedza brzmi sexy. Ja całkowicie rozumiem to, że wiedza brzmi sexy, ale to jest naprawdę ważna umiejętność. Gdybym ja miał ją wcześniej, byłoby mi dużo, dużo łatwiej. Bo widzisz, nieważne czy ty, załóżmy, masz poczucie jakiejś tam kontroli, że ty jesteś górą w tej sytuacji, bo ty coś komuś udowodnisz. Chodzi o to, że są rzeczy, których nie zrobisz na chama. Rozumiesz? Pewnego etapu nie przeskoczysz po prostu na chama. I jeżeli masz sytuację, gdzie załóżmy palisz jakieś tematy z dziewczyną, robisz jakieś głupie ruchy, popełniasz głupie błędy, to jest trochę tak, jakbyś miał ziemię, która nie jest żyzna i stwierdził, że rozwiązaniem będzie po prostu wrzucić tam więcej nasion. Oczywiście pośrednio, jeżeli te nasiona zresztą przegniją, zamienią się w kompost, będziesz w stanie użyźnić tą glebę, ale czy, zależy też jakie, ale czy nam o to chodzi? No chyba nie. Dlatego naucz się robić restart. Tak, wiem, to jest bardzo bardziej proces niż kurs. On trwa tam ponad 2 godziny, ale to nie znaczy, że ty masz robić to przez 2 godziny. Jak to opanujesz, te wszystkie kroki, to to będziesz robił sam w swojej głowie w ciągu kilku, maks kilkunastu minut. Ale nauczysz się patrzeć inaczej. Zmienisz optykę na pewne rzeczy. Zaczniesz wykorzystywać szanse. Zaczniesz widzieć możliwości. Ponieważ ty nie zaczniesz widzieć rozwiązań i możliwości, dopóki nie będziesz na nie gotowy. A nie wymartwisz sobie rozwiązania. Ja tego też cały czas się uczę. Cały czas się uczę, żeby pamiętać o tym, żeby rozwiązania nie wymartwię. I to jest zupełnie inne podejście, które ci daje, niż bądź twardy, Jeżeli boli cię klęczenie na grochu, to klęcz na potłuczonym szkle. To nie musi boleć, to ma być lekkie, widzisz, bo prawdziwy podryw, prawdziwe budowanie relacji z kobietą to nie jest droga przez mękę, gdzie ty musisz przejść jakieś, kurwa, wiesz, zasieki, okopy z nożem w zębach, różą w dupie i <gasps> jestem. Czy już zasłużyłem na twój numer, o pani? To tak nie działa. I nie trzeba wcale kogokolwiek zdobywać. Po co zdobywać? Lepiej być facetem, przy którym kobieta będzie chciała być. Bo kiedy ty ją zdobywasz, to tak naprawdę kto ma władzę? Ona ma władzę. Ona ma władzę, a fajni ludzie, fajni, pozytywni ludzie, oni nie chcą być zdobywani, oni chcą się cieszyć. Bo jak ty budowałeś przyjaźń ze swoim kolegą czy przyjacielem, to zdobywałeś go? Zupełnie przypadkiem pojawiałeś się w jego okolicy z kratą browara? Zupełnie przypadkiem pojawiałeś się pod jego domem, kiedy jechał do pracy, żeby go podwieźć? No nie. I pamiętaj o tym, że to, że ty, nie wiem, gdzieś tam ją zdobędziesz, to nie znaczy wcale, że jesteś lepszy. Ona po prostu może być problematyczna. A nam chodzi o to, o co nam chodzi? Chodzi nam o to, żeby być facetem, przy którym kobieta będzie chciała być. A to, co ty masz przy kobiecie, oczywiście nie mówię, że ty zrobisz jedno czy dwa podejście raz na pół roku i to ma wyznaczać całą twoją grę, bo po prostu wielu z was działa zdecydowanie za mało, żeby jakiekolwiek wnioski wyciągać na podstawie waszych działań. Za mało. Ale generalnie to działa tak, że no jak jesteś przy kobiecie, to raczej zbierasz efekty tych działań, które miałeś wcześniej. Zwłaszcza rozmowy samemu ze sobą. I trzeba się nauczyć tą rozmowę po takiej porażce, po błędzie prowadzić ze sobą w taki sposób, żeby ona była dla ciebie odżywcza, żeby ona ci w czymś pomogła. Bo jeżeli ty masz takie podejście, że siebie tylko jedziesz jak szmatę, walisz siebie w siebie jak w bęben, to słuchaj, nikt nie wygrał maratonu, depcząc sobie po palcach podczas biegu w imię jakiejś idei. I warto się tego nauczyć. I tym jest restart. Tym jest ten kurs, który nauczy cię procesu, który myślę, że ci pomoże i przyda się też na inne dziedziny życia. Link masz tutaj. Widzisz go cały czas podczas oglądania tego wideo. Masz też link, jeżeli oglądasz to na YouTube, będzie w opisie filmu. Jeżeli na innych platformach, to sobie go przepisz. Jest naprawdę prosto podany, ok? Więc to nie jest żaden problem, żeby go przepisać.
No. Więc głowa do góry, działaj, naucz się być tight i baw się dobrze.